O! Wszystko dobrze, wielbłądzie?
O!
To na razie, wielbłądziku! Dlaczego Kion nie jest gotowy, żeby użyć ryku? O co mu chodzi?
Bunga, nie mam pojęcia, ale sam wie najlepiej, kiedy będzie gotowy. Możesz się skupić na patrolowaniu?
A jeśli Kion ma kłopoty i boi się nam powiedzieć?
Na pewno by nam powiedział, gdyby miał kłopoty.
Może tak, a może nie. Wiecie co? Muszę się dowiedzieć. Porozmawiam o tym z Rani. Może coś wie.
Mam go zatrzymać?
Nie, nie przerywajmy patrolu i nacieszmy się spokojem.
Ten ostatni atak to była katastrofa.
Zdaje mi się, że Lwia Straż jest coraz sprawniejsza.
Chodzi o Kiona. Jest potężniejszy niż wcześniej. Teraz już nic mu nie umknie.
Tak, wszyscy wykonują jego rozkazy.
Nie wiem jak wy dwaj, ale ja chyba już się poddaję.
Poddajesz się? Mama Binturong nigdy się nie poddaje i wy też nie możecie.
Nie możemy?
Ja mam dość. Czasami.
O nic się nie martwcie. Od tej pory wszystko będzie inaczej.
Ach tak. A to dlaczego?
Ponieważ sprowadziłam dla nas wsparcie.
Mama!
Jeden jeżozwierz?
Teraz mamy równe szanse.
Smun. Ściągnąłeś resztę tak, jak prosiłam?
Oczywiście, mamo.
To nadal za mało.
Zaczekajcie.
Jak się masz, Makucza?
Dawno się nie widzieliśmy.
O tak. I to ja rozumiem.
Tak! Wkrótce skosztujecie rzadkich gatunków zwierząt. Ja wreszcie się zemszczę i całe drzewo życia będzie nasze!
Halo! Rani? Jesteś tutaj? Jest ktoś w domu?
Bunga! Cii, trochę ciszej. Królowa Rani teraz śpi, a ona musi odpoczywać. Jeśli będziesz tak krzyczał, to możesz ją obudzić, a lepiej jej nie budzić, więc jeśli możesz...
Makini? Nie szkodzi. Już nie śpię.
O, bardzo przepraszam, wasza wysokość.
Hej, Rani! Widziałaś gdzieś w okolicy Kiona?
Nie, od kiedy się z wami rozstaliśmy. A co?
Tak między nami, wasza królowość. Coś podejrzewam.
A co takiego podejrzewasz?
A no wiesz, różne rzeczy. Takie, gdzie się podział? I dlaczego mówi, że nie jest gotowy użyć ryku? Nirmala powiedziała, że jest zdrowy.
Tak, masz rację.
Może nadal uczy się ryku.
Nadal się go uczy?
Co masz na myśli, Makini?
Królowa Jana pokazała mi jeden bardzo stary rysunek. To jest Askari. Legenda głosi, że Askari wybrał się na skarpę Sika, żeby ćwiczyć ryk. Aż w końcu dowiedział się wszystkiego, czego tylko mógł.
Jeśli Kion miał się tutaj nauczyć panować nad rykiem, a ryk powinien tu zostać, muszę pogadać z Kionem na osobności.
Świetnie, chodźmy.
Bunga, ty nic nie rozumiesz. Chcę porozmawiać z nim sama.
Jasne, a ja pójdę sam z tobą.
Zgoda. To rusz się.
Pa, wasza wysokość! Obyś znalazła Kiona! Przepraszam, że cię obudziłam!
Ryk ma potężną moc. A kiedy kontrolujesz emocje, możesz działać bardzo precyzyjnie. Dobrze, spokojnie. Skup się. I ryknij.
Wow!
Doskonale, Kion. Bardzo szybko opanowałeś tę umiejętność.
Dziękuję. Przyjaciele pomogli mi znaleźć w sobie spokój i nadal chcę się uczyć.
Cieszę się.
Stoisz tam, gdzie dotyka niebo skał. Mógłbyś ujarzmić je, gdybyś chciał. Wejrzyj w siebie, przepędź serca noc. Znajdziesz tam potężną ryku moc, potężna ryku moc, potężna ryku moc. Zamieszka w tobie, uświadom sobie, ty siłę masz jak mało kto.